Cześć! Ja nazywam się Szymon Wosiek, to jest kanał Irokez Nauka Jazdy, gdzie staram się Wam wytłumaczyć troszeczkę, jak jeździć samochodem. I dzisiaj rzecz bardzo prosta, więc krótki poradnik. Jak jeździć tyłem? Jest to film, który jest częścią takiej serii, w której Wam tłumaczę troszeczkę bardziej manewry parkingowe i pokazywałem już w kilku filmach te proste tyczki, które zrobiłem. I do jazdy tyłem również pomogą Wam takie tyczuszki, także polecam Wam, żebyście sobie ustawili te tyczki tak, żeby stworzył się jakiś taki jakby korytarz. No i wsiadamy do auta, zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Jestem przekonany, że wielokrotnie słyszeliście, że jak się jedzie do tyłu, to tutaj trzeba chwycić rękę, patrzeć przez tylną szybę i kierować i jechać do tyłu. Uważam, że to jest jedno z gorszych rozwiązań. Dlaczego? Po pierwsze, jak patrzycie tak i kręcicie, to jest szansa, że Wam się gdzieś tam coś pomyli i jakoś tam skręcicie w tą, potem będziecie chcieli w tą, że to tak trochę jest nieintuicyjne. Ale po drugie, co najważniejsze, to że wtedy nauczycie się jeździć do tyłu tylko jak macie piękną, przejrzystą tylną szybę i wszystko w niej widzicie. A są samochody, które mają tak skonstruowaną klapę bagażnika, że tak no nie, nie specjalnie za dużo widać w tej tylnej szybie. Są dostawczaki, które nie mają tylnej szyby. Są samochody, które po prostu będą z tyłu siedzieć znajomi i, i bagaże i nic nie będziecie widzieli przez tą tylną szybę. Dlatego również to lusterko, w którym widzimy właśnie obraz z tylnej szyby, ono jest fajne, ale ono nas tylko wspomaga. Najważniejsze są te dwa boczne lusterka. Ten film to jest jeden film z serii tego, jak poruszać się w takich manewrach parkingowych yy, samochodem. Dlatego obejrzyjcie sobie koniecznie film o tym, jak ustawić lusterka oraz jak wyczuć rozmiar samochodu. To są dwie rzeczy, które bardzo Wam pomogą w jeździe do tyłu. Jak będziecie mieli dobrze ustawione lusterka i wyczujecie rozmiar samochodu, to jazda do tyłu to nic skomplikowanego. Zaczynamy od wrzucenia biegu wstecznego, co jest w miarę oczywiste. I teraz obserwuję na przemian w tych lusterkach, jak wygląda sytuacja. Oczywiście zanim ruszę, jeżeli mam szyby, to mogę się rozejrzeć, zobaczyć, czy mi tam nikt nigdzie nie wjeżdża w każdy z lusterek. No i bardzo powolutku, ok, widzę, że z żadnej ze stron nikt nie nadjeżdża. I teraz po prostu patrząc w lusterka, powoli cofam samochodem. Manewry do tyłu, jeżeli chodzi o ciasnotę i wjeżdżanie w ciasne miejsca, to są jedne z najprostszych manewrów, dlatego że doskonale w lusterkach widzimy krawędź samochodu. O tym mówiłem w filmie, jak parkować w ciasnych miejscach. I tyle. I na pół sprzęgle powolutku, ewentualnie lekko dodaję sobie gazu i samochodem jadę do tyłu. Pamiętajcie, że gdy wyjeżdżacie na przykład z miejsca parkingowego i prostopadle jest jakiś ruch, no to musimy też spojrzeć po prostu przez szybę, żeby zobaczyć, czy nic tam nie jedzie. I na przykład będę chciał skręcić, więc włączam kierunkowskaz w odpowiednią stronę. Patrzę sobie tutaj, patrzę tutaj i kontrolując w tych lusterkach wjeżdżam na odpowiedni pas. Tyle. Prościzna.